Woli ogląda. No i cóż, rozpoczynamy konferencję prasową. Bardzo proszę pana trenera gości o podsumowanie krótkie meczu.
No mecz można podsumować, jeżeli go można grać. Ja rozumiem, że w polskiej piłce dokonuje się transformacja i rozumiem, że to, co było 3 lata temu, spowodowało, że daje się szansę młodzieży sędziowskiej, ale ta młodzież, jeżeli jest nieprzygotowana do prowadzenia zawodów, to trzeba im dziękować albo ktoś musi to weryfikować. To jest pierwszy aspekt. Dzisiaj moi zawodnicy nie mogli grać w piłkę, ponieważ pan, który chyba skończył lat 20, nigdy nie grał w piłkę i nie rozumie, co to znaczy grać w piłkę. Pierwszy raz w życiu zobaczyłem taką kartkę i powiem tak, no jest mi przykro. Jest mi przykro ze względu na zawodników, którzy siedzą ze zwieszonymi głowami, bo możemy przegrać coś w rywalizacji sportowej, a nie w rywalizacji nieumiejętności prowadzenia zawodów przez osoby, które tą umiejętność powinny posiadać. Jesteśmy okradani, bo my mamy pieniądze i dostajemy pieniądze za to, co wykonujemy. Jesteśmy po prostu okradani. I taka jest prawda. I uważam, że to było wyraźnie widać. Do tego momentu sędzia ani razu nie sięgnął po kartonik. Nie widziałem brutalnego meczu. Zrozumiałbym reakcję, gdyby to był brutalny mecz, gdyby to było 8 kartek wcześniej pokazanych. Natomiast takie coś jest kuriozalne, żenujące i skandaliczne. I to jest pierwszy aspekt. A co do meczu, to nie będę mówił o tym, co było w momencie, kiedy zostaliśmy z 10 zawodnikami, bo nasza taktyka była zupełnie inna. Chociaż w drugiej połowie myślę, że mieliśmy moment, w którym nawet w 10 narzuciliśmy swój styl gry. Ale tak to jest. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi gości. Proszę bardzo, trener Adamus.
Myślę, że w tym sezonie, z tych meczów, które tu graliśmy przed własną publicznością, to było dzisiaj najsłabsze spotkanie i rywal na pewno trudny i zawodnicy z dużą taką bojaźnią podeszli do tego spotkania. No nie byliśmy tym zespołem, który tu w niektórych spotkaniach wcześniejszych żeśmy próbowali coś tam grać. Dzisiaj no, przeciwnik nam nie pozwalał za dużo. No ta kartka troszkę nam pomogła, bo inaczej się gra 11 na 10, ale nie staraliśmy się też w jakiś sposób tam specjalnie atakować. Kazałem im w szatni, żeby też nie rzucić się, tylko czekać na swoją szansę, bo powiedziałem, że dziś drużyna nie jest w zbyt dobrej dyspozycji. Myślę, że nie było zbyt wiele sytuacji. Tą jedną nam się udało wykorzystać i cieszymy się, bo to już jest coś niesamowitego, <laughs> jak się tak patrzy na to wszystko, co się dzieje. Teraz no, już myślę o następnym meczu trochę to nieciekawie wygląda, bo to dzisiaj te kartki i kontuzje, no będzie 11 ciężko zebrać, ale to będzie problem na najbliższy tydzień. Tak to ogólnie wszystko dobrze.
Dziękuję trenerowi. Proszę bardzo, pytania. Proszę się przedstawiać.
Kamil Górniak, Sportowe Fakty. Panie trenerze, trenerze Adamusa, jak wygląda właśnie ta sytuacja? Bo strącili dzisiaj nie było Tymczyszyna,
No, dlatego mówię. I wypadł Witek na następny mecz, najprawdopodobniej Kusiak, tak Tymczyszyn, także no, trzech było na ławce. No to będzie 11.
a Wieprzęć z Piątkowskim wrócą?
No nie. Jedynie może wieprzyć tam, ale no co on, jak 3 tygodnie trenował, zaczynał się teraz na razie truchta, także do czego się będzie nadawał. Jarek jest przygotowany do grania, gdy jest w jakimś treningu i gdy on coś tam nie, to z niego będzie, no ale jakoś nie przeżyjemy ten mecz.
To nie Radka jest na ławce.
O, jest Józek Leś.
Dobra, muszę się nagramy. Proszę bardzo.
Dzisiaj pojechał się modlić do Częstochowy, to...
Proszę o pytania.
Nie.
Jeżeli nie ma.